Bagaż podręczny prawem, nie towarem podróżnego. A przynajmniej to wynika z rozwiązań prawnych wprowadzonych w ostatnich dniach w Parlamencie Europejskim. Otóż europosłowie przyjęli, iż każdy pasażer będzie mógł zabrać na pokład samolotu bagaż podręczny o wymiarach 55-40 na 20 cm i wadze nie większej niż 7 kg i to nieodpłatnie. Każdy, kto latał, zwłaszcza tanimi liniami lotniczymi, wie, jak to jest ogromna rewolucja w tego typu rozwiązaniach. Skończy się wielkie mierzenie tych bagaży w tych pudełkach, koszykach itd. I pobieranie za dodatkowych opłat za 1 cm w te czy we w te, ponieważ ten bagaż już powinien być w zupełności wystarczający dla każdego podróżnego. Linie lotnicze, zwłaszcza te tanie linie lotnicze, już podniosły larum, że to spowoduje drastyczny wzrost cen biletów. Czy tak będzie w praktyce? No cóż, podobne głosy były podnoszone w momencie, gdy w Unii Europejskiej likwidowano opłaty roamingowe. Też to miało nie wiadomo ile kosztować odbiorców. Okazało się, że specjalnie nie wpłynęło, więc raczej nie zakładam znaczących podwyżek cen biletów. Czas pokaże, od przyszłego roku te rozwiązania mają funkcjonować, więc być może już w przyszłe wakacje będziemy mogli zabrać na pokład samolotu nieodpłatny bagaż podręczny. A po więcej podobnych ciekawostek zaobserwuj mój profil.